Hej, witajcie w pierwszym oficjalnym odcinku kariery. Było tyle tych odcinków, każdy dostał prawa autorskie, ale dziś to pójdzie, ja wam mówię. Powłączam całą muzykę. Pójdzie dzisiaj. Ja wam mówię. A i oczywiście kariera A S Monaco, na początku miał być Manchester, potem miała być Borussia, potem miał być Real, potem miał być Manchester City, potem Liverpool, a teraz jest Monaco. Mam nadzieję, że coś ułożę z tego składu chociaż. A to są usunę. Kariera. Yy, ty. Y, y to, o, y to, to będzie super nazwa. Dziękuję. Dawaj. dziesięć milionów, ale to zasili mój budżet transferowy. Jakoś nie lubię Monaco. Zobaczmy. Mbappe Loti. Zabawmy się składem. trzydzieści jeden lat. Trzeba pomyśleć nad bramkarzem. Ile ty masz lat? Oj, ci powiem, że trochę mnie zawiodłeś, a ten trzydzieści lat. On taki słaby. To nie będę brał. Fabiano Silva. Bakakoju, jakiś Emerson Mendy.
To masz level tego?
No jasne, że tato Glik ma osiemdziesiąt cztery. Sorry, to tata za mną siedzi jakby coś. Tam bardzo długo nie grał Monaco, więc sorry, ale dobra. Ulepszamy skład. Sipydy, sipydy jakieś, sipydy. Sipydy. Nie ma żadnego sipydy. Czyli robimy tak. Kupujemy Bielika. <laughs> Nie no. Premier League i sipydy jakieś. Sipydy. Sipydy, sipydy, sipydy. Sipydy, sipydy, sipydy. Coś mi się zdaje, że ty będziesz spełniać moje wymagania.
Nie, ja zbiornik to nie. Jezu, dobry ma być, a nie jakieś jaśki. Nie będzie żadnego S P D. To kupujemy napastnika, nie? O, Szaka! Przeszakę mogę kupić. Szakę z tej gry na S P D. Ale dopiero się dołączył do klubu. A gra w Stoke City. Banaja mama tu jeszcze. To jest Banaja mama. Mhm. Idziemy na napastnika. A jak napastnika, to ja mam tutaj mojego typa, jakim jest Bente. A, czemu ja piszę Betek? Bentekę mamy. Bente. Christian Benteke. Gościu coś jeszcze. Mu. Jezu. Wszyscy niedawno dołączyli do klubu. Kogo ja mam kupić? S P D. Na początku to ja tutaj chciałem Verrattiego kupić, ale w takim budżetem to ja mogę klamkę pocałować i wyjść. Tutaj długi widzę ostre. <laughs> Które za stary. I biorę w ciemno. Oj, ty będziesz to to razy lepszym pomysłem. Ja. No spoko.
On zadzwonił na pewno.
No spoko.
No słuchaj.
Sorry za to w tle, ale mój kot się zrobił głodny. A mówię, żeby temu kotu nie dawać jeść. Mnie nigdy nie słuchają. <laughs> Nie no, żartuję. <laughs> To, co powiedziałem, mogło wielu z was urazić, ale mnie to nie obchodzi. Czas na bramę kogoś uuu, zaakceptowana, panie. To ja bym tutaj mógł ciebie kupić, panie Gianluigi Donnarumma. Jeden z moich takich nieulubionych bramów.
Don Gianluigi Donnarumma. Czemu ja zawsze na niego mówiłem, że czy Down Namada jakoś tak dziwnie. osiemnaście milionów mogę za ciebie dać? I takie to transfery zrobię i, i tam O C S K A Moskwa. Nie obchodzi mnie to, co tam was obchodzi, a co nie. Gość ma prośbę. Bramka. Jak nic nie wpuści, to zostajesz w składzie w cudzysłowie na stałe. Bo tata przyjdzie nasz przyjaciel. Po, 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 ten gość Gianluigi Donnarumma, ten Badiashile. Wpuścił tylko jedną. Dobry, wykorzystał szansę. dwadzieścia dwa miliony i ty. dwadzieścia dwa pięćset i możesz coś zrobić, papa. Albo dam wam dwadzieścia plus dwadzieścia. A ty to co masz tam powiedzieć? Pięć, i milion. dziewięć milionów i dwa. Oni mi dali dziewięć czy pięćdziesiąt milionów. Ja to zorientuję się mojego człowiekiem. Bo ten lama to strzelać jakiś głupi. Alleluja. Eee. trzydzieści dziewięć i chodzi. Na lat pięć, to tego to to będziesz miał sześćdziesiąt dwa, przedłużę z tobą kontrakt, tak na kolejne pięć lat, potem przedłużę z tobą na rok i cię opylę.
Nie, nie, nie lubię. Wygram, bo gram u siebie. Ale jakiś żul stoi na bramie. Wiem, że teraz nic nie słyszeliście, ale I am in very, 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 very wkurzeniu. Naprawdę muszę sobie napastnika kupić. Bramkarzu nie. No to... Czy powiedziałem bramkarza? Czy powiedziałem, że musimy bramkarza kupić? <clears throat> To przepraszam, ale muszę napastnika kupić, a nie bramkarza. Baka Kajako. Baka Kajako robi papako ze składu. A gościu, ty masz dwa miliony wartości. Nie ma owalu. Ile ja za ciebie wyciągnę? Dwa trzysta. Dwadzieścia trzy miliony. Ja za ciebie dwadzieścia trzy miliony, gościu, wyciągnąłem. Na listę transferową wleciałeś. Kupię sobie jakiegoś napastnika. Germion.
Co? Dzwonił telefon?
Najna. Cały czas tu muszę odpowiedzi dawać. Eee, dwadzieścia trzy milioniki takiej mocnej kontroferty. Kupię sobie jakiegoś napastnika. Szybkiego, dobrego, skutecznego. Nie, bo to wam nie sprzedam. Ale mamy? Jeżeli ja dobrze myślę. Nie, to nie on. Żeby mnie nie naszła niespodzianka, że on ma trzydzieści lat.
Halo? Cześć.
Ale, le, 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 le.
Nie no.
On ma dwadzieścia osiem lat. Jezu, wymontuję was wszystkich. Ostre cięcie wam zrobię. A więc zrobimy tak. Du, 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 du. Jestem mądrzejszy niż... Niż Andrzej Duda, jestem mądrzejszy. Tak mądrych ludzi jak ja w Polsce jeszcze nie było. Jak ja kupię Tadicia, powiedzcie sobie, jak ja będę miała tak. Mbappé i Tadic. Jest przyjęta, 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 przyjęli. Co za, co za dziki. Kluczowy zawodnik tam daje ci cztery lata, dwadzieścia procent i wbijasz. Wbijasz do mojego klubu, nie? No. Dawaj, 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 dawaj.
Subasić. No nie mogę, Jezu, nie mogę wam sprzedać Subasicia. Czemu? What did me?
Ja nie wiem, co to za
Kluczowy zawodnik lat cztery. Zdecydowanie. Daję ci tyle pieniędzy, że ty...
A no to wiadomo, no.
Do, do, do. Do, do, do. Do, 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 do. Nie, to było może do, do. Eee, dobra, poczekajmy. Czy oni przyjmą kontrofertę za tamtego obrazka?
Sobota. Sobota, poniedziałek. Jedziemy w sobotę.
A nie, on jest poszedł. Sprzedać kogoś trzeba. Twój łeb jest do myślenia. Pomyśl, pomyśl. Piłkarz, którego nie mam w klubie. Ile ja mam pieniążków? trzydzieści dziewięć milionów? Czy mi się zdawało? trzydzieści pięć. Uuu, Moutinho. dwudziestodziewięciolatek. Możecie go brać. Ja tego Stadita kupię. Dzisiaj ten odcinek będzie taki napięty, wam powiem, taki dziwny, ale następny odcinek wam obiecuję będzie normalniejszy. Dziś to taki wstępny, to tam znowu zapomniałem, nie, to jest Moutinho. Moutinho, Moutinho, Moutinho. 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 Ja pomyliłem jego imiona. Czemu jestem tak tępy? Sprzedam Falcao. Falcao i Moutinho byle.
Falcao, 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 Falcao. Ha, myślę, że cię nie znajdę, co? Elista, Bakayoko, Emerson, Glik, Sidibe, Sanchez.
Nie
O, tu jest Moutinho, ja go szukam jak jakiś P K S-u. Dobra, teraz się zarobię, będę bogaty.
Lepiej.
Opylę go, będę majętny. Majętność równa się pieniądze. Pieniądze równają się hajs. Hajs równa się fajna piosenka. Falcao i Mbappe.
Nie mało.
trzy zero.
No.
Zaakceptuję, sprzedam i pójdzie. Nie. Nie. Mbappe nie sprzedam. Choćby nie bili.
Nie.
Mbappe. O, za kogo tu? Mbappe. To nie, nie chcę za Mbappe. Mbappe jakiś. Poszedł. Dobrze. Dobrze. Dobra, panie Danielu Sturridge'u. A co pan powie za tyle pieniążków? Tyle pan odrzuci? Odrzuci pan? Jak tak, to to, to, to wyjdziesz. Przemienisz suwak i będziesz zarabiał tyle, ile Messi przez rok. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę.
No,
W końcu, no, dziękuję. Udało się, udało się, udało się, udało się. Jesteśmy najlepsi. Arsenal.
a ile on jest
dwadzieścia sześć milionów i on idzie do was.
No.
Jesteśmy najlepsi.
Tadicza kupiłem. Ocieki. Jesteśmy najlepsi. Mówię to po raz piętnasty. I nigdy nie będę śmieszny. I moje filmy też nie będą nigdy śmieszne. Ale co z tego, mój drogi kolego? Wejdź na dół, kliknij subskrybuj. Napisz ładny komentarz. Daj łapkę w górę. A twoja ulubiona drużyna za rok wygra Ligę Mistrzów. O, dwadzieścia sześć milioników dostanę. I kto tu jest najbogatszy? I kto jest najbogatszy? Idziesz jeszcze. I kupię sobie jeszcze. Jaką pozycję by tu ulepszyć? Nie wiem. Kupię młodą gwiazdę. Zaszaleję na rynku. Chciałem właśnie Icardiego kupić, to miałbym taki atak, że to łeb mały. Trzeba głęboko oddychać, tak mi zawsze powtarzali.
Masz robotę tam.
O tak. Chodź tu do mnie, Lukaku. Romelu Lukaku. Kurde, czterdzieści sześć milionów. To trochę dużo. Dobrze, dobrze, ale jestem jeszcze lepszy. Kij, że wszystkich poddaję. Kij, że on mi jest niepotrzebny. Kij, że nigdy nie będę śmieszny, mówiąc kij. Kij z tym wszystkim. Ale... Dobra, pomyśl, Ksawer, pomyśl, pomyśl. Yy, trzydzieści milionów. To się nie uda. Kupię sobie Chicharito. Ktoś nie chce coś Chicharito, to, to drzwi są tam.
A tak naprawdę to Chicharito to jest... To jesteś ty? Nie, to nie jest. Chicharito to jest napastnik, taki Meksykańczyk z Leverkusen. Nie, nie wychodź, jak ci to powiedziałem. Tak to cię bardzo przepraszam. Dostaniesz jutro bukiecik kwiatów od kogoś. Jak cię tak bardzo skrzywdziłem.
No.
Dostaniesz jutro od kogoś bukiecik kwiatów. Od razu jak dasz suba. Dziś zacząłem zapytać o suba. Du, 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 du. To nie ty, Edgar też nie. To jest Javier Hernandez. Gostek, który prawie dzieli ze mną swoje imię.
Tak.
trzydzieści milionów zapłacę, zapłacę dziś dziewięćdziesiąt tysięcy. No to zapłacę. Moja gramatyka jest taka piękna. Dwa, jeden. Jeden. Pana sobie kupię ładnie. Wydam na niego szmale. Worek tu. Szmal. Worku szmal. Mówi się worku szmal czy szmalu worek? Nie wiem, ale ja wiem jedno. <laughs> Jak go kupimy, to skończymy ten odcinek. What the... Ma. O. Ma. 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 Dostaję dziewięćdziesiąt trzy tysiące tygodniówki. Kto by tyle nie chciał, powiedzcie mi. Napiszcie w komentarzach, czy byście nie chcieli dziewięćdziesiąt trzy tysiące tygodniówki. Zostanie mi siedem miliony. Czy muszę do tylu sobie zwiększyć?
Eee, nie wiem, czy na takie coś by się zgodził, ale ja bym się bardzo chętnie zgodził, bo bardzo ciebie chcę. Bardzo. Kto mnie gra na L P? Lemar. O kurde, nie przemyślałem tego. Ja rzucę przecież Mbappé ze składu, nie?
Sorry.
Od razu lepiej. Mbappé. Hernandez, no jak my to teraz zrobimy? Ja mam pomysł, jak my to zrobimy. Szybko, o, chyba tutaj było cztery jeden trzy dwa, mam nadzieję, to się spisze. I co my zrobimy za Mbappé, co?
Nie, do włosów no.
Co my zrobimy za Mbappé?
Dobrze, bo ja już teraz.
Mbappé Lottin zostanie rezerwowym. Po prostu. Albo cię wyślę na wypożyczenie, a potem pomyślimy, co by tu z tobą zrobić. Dobra, jeszcze wyślemy go na wypożyczenie i kończymy odcinek.
No bo ja.
Mm, podaj zawodników.
No,
Mbappé, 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 Mbappé. Mm. A go tu nie ma. Ej, ej. Co ty? A czym to żartuję? No, overallem. To Mbappé powinien być. Jezu, no gdzie jest Mbappé Lottin?
ja
Mbappé. Dum, dum. Dum.